Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. W poprzednim odcinku znalazłem taką rzecz, że ten przewód latał sobie w aparacie po tej wsówce i niestety przy próbie dogięcia go, żeby był sztywniej, połamało się to wszystko. <clears throat> No i teraz tak, miałem przerobić to, nawet kupiłem sobie rzeczy, żeby to przerobić, nie chcąc wyciągać aparatu. Ale po dłuższym grzebaniu w necie znalazłem oryginalny taki przewód do dużego Fiata, więc żeby go wymienić, muszę go wyjąć. A żeby go wyjąć, muszę wyjąć aparat, bo tam od spodu jest śrubka, którą trzeba zluzować, żeby wyciągnąć ten przewód. No i teraz tak, panie i panowie. Jak się za to zabrać? Szczerze mówiąc, <laughs> nie wiem. Znaczy coś tam wiem, ale nie za dużo. Już wam pokazuję. Jak ja to zrobię, nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Tak to po prostu zrobię. Po zdjęciu kopułki w tym miejscu, o, gdzie mam palec, jest znak wybity na obudowie aparatu zapłonowego. Muszę sobie ustawić palec rozdzielacza na tym znaku i to on mi pokaże jakby pierwszy cylinder, że jest zapłon na pierwszym cylindrze. Użyję do tego klucza, który dorobiłem. Jest filmik z tego klucza do kręcenia wału, aczkolwiek klucz później w następnym odcinku czy za dwa był lekko stuningowany, żeby go można było używać tak jak powinno być. Świece mam wkręcone, więc to nie będzie takie proste. Czekaj, heber masz wyłączony? Wyłączony. No dobra, to kręcimy. Kręcimy sobie. Powiem wam, że sprawdza się ten klucz, nie trzeba się uszarpać. Dobra, muszę iść na drugą stronę, zobaczyć. O Jezu, moje plecy. Kurwa, ta maska tutaj to jest tak potrzebna jak drzazga w dupie. A z tej strony już się trochę gorzej kręci tym kluczem, ale da się. Ale się da.
Gdzie ta śruba jest? Tutaj, panie, jest ta śruba. Dobra, mam ustawione. I ustawiam palec, żeby był na tym znaku. No i tak naprawdę wyciągamy aparat. Wyciągamy aparat. Żeby wyjąć aparat. Kurwa. Żeby wyjąć aparat. W ogóle jakaś paczka mi przyszła. Muszę podjechać do paczkomatu, ale nic mi to dzisiaj nie daje, ponieważ jedną paczką idzie ten kabel, który tu jest. Drugą paczką idzie nowy ten kabel, który jest między cewką a modułem. A trzecią paczką idzie uszczelka od aparatu. Tak. I teraz tak, żeby wyjąć ten aparat, muszę tu odkręcić tą trzynastkę. Trzynastka to jest w ogóle... Gdzie ta śrubka jest? Tutaj. Ale to nie jest trzynastka chyba. Nie, tam jaka trzynastka, to będzie siedemnastka. Dobra, poczekajcie, zlokalizuję sobie klucz. Dobra, mamy tu siedemnastkę z podkładką. <clears throat> Siedemnastkę z podkładką. Najlepiej płaski, ale krótki jakiś klucz. Ten by mógł być krótszy. O kurwa, i tu co? Nie odkręci się dalej, panie, kochany. O, panie. No i dalej możemy się zapakować. Buraki. Przekręcę ten aparat. Będzie mi łatwiej. Znowu coś popierdolisz i nie będzie chodzić. Ale muszę to zdjąć. Zaraz Wam też pokażę, dlaczego jeszcze muszę to zdjąć, oprócz, oprócz tematu kabelków. Odkręcaj się. Kurwa, ile tego gwintu tam jeszcze jest? Aha, dobra, trzeba to trochę unieść, żeby zluzować, <clears throat> żeby zluzować te śrubki. No i teoretycznie zdejmij jeszcze to, o ile się da.
O. No i teraz już wyjmiemy. To wsadzisz w ogóle, kurwa, potem. Czekajcie. Zdejmę tą podkładkę, która była jakoś tak. I mam wyjęty I mam wyjęty aparat. I teraz jeszcze przewód od modułu. O. Cyk fuch. No i cyk fuch. Hopla. Aha. Już to nie będzie jeździć pewnie. Nagrywa? Nagrywa. Oj Boże, Panie kochany. Więc mam to wyciągnięte. Mam to wyciągnięte i tu jest magiczna śrubka na płaski śrubokręt, która luzuje te przewody. Dobra, stawiamy to tutaj i czekamy. I tak teraz słuchajcie, tu jest podkładka, uszczelka to jest papierowa, będę musiał taką samą sobie wyciąć chyba. Tu jest uszczelka papierowa i teraz Wam pokażę jeszcze coś. I tu jest podstawa, która się trzyma na dwie trzynastki albo dziesiątki. Dziesiątki. I teraz by mi pasowało to odkręcić. Skąd ten olej jest, kurwa? Umyć to i to odkręcić i założyć tam nową uszczelkę. Albo olać ten temat, bo ten olej to idzie nie wiem skąd. Wszystko wygląda, jakby było z pokrywy. To mnie zastanawia, że ten bagnet tak luźno tutaj chodzi. Czyli nie tu, gdzie jest bagnet, tylko tu na tym łączeniu.
Może to się da jakoś przykręcić, jak mówicie. Dobra, ja sobie tu obadam tą sprawę i zobaczymy, co dalej. Jaka będzie decyzja, jeżeli chodzi o dalsze roboty. Bo prawda jest taka, że teraz mógłbym pojechać, zobaczyć, co mi przyszło, bo jeżeli przyszedł kabel od aparatu do modułu, to mógłbym wstępnie to złożyć. Przerobić ten kabel i złożyć. Jeżeli przyszło coś innego, no to niestety czekamy na kabel. Także zobaczymy i będziemy dalej dłubać. Słuchajcie, odgruzowałem ten temat. Zaraz Wam pokażę. Oto jest tam. I czekajcie, żeby to światło tam było, kurwa. I to się rusza tutaj mi, czyli nad tym nyplem. I to by pasowało przykręcić, czyli obrócić w prawo. Ale tu nie ma takiej możliwości. Trzeba by było zdjąć kolektor ssący. Trzeba by było zdjąć kolektor ssący, więc odpada ten manewr. <clears throat> Zastanawiam się, no ale nie da się tego, bo chciałem to wyprostować i spróbować obrócić, ale to się wiąże. Ciekawe, czy by to się kurwa udało, jakbym to teraz naprostował ile się da i spróbował to przykręcić, bo tu na bank jest taki luz, że na bank tędy olej wypieprza. Czekaj, wyprostujesz. Kurwa, może spróbować. Najwyżej trzeba będzie kupić rurkę od bagnetu. Nie wiem, kurwa, czy to jest, że tak powiem, coś, co mnie kręci. <clears throat> Na pewno tu będę musiał wrócić do tego, do tej pompki. Może wtedy się za to wezmę. Ta, zostaw to na razie, przynajmniej wiesz, o co chodzi. Tu jest coś spierniczone i tu się trzeba będzie do tego nad tym pochylić. Kiedyś może zdejmiemy kolektor ssący i się wtedy to zrobi. Dobra, słuchajcie. Jadę, zobaczę, co to jest za paczka. Jeżeli są to kable od aparatu <clears throat> do, do cewki, to robimy. Do cewki czy do modułu? Do modułu. A jeżeli są to inne kable, to czekamy na resztę kabli. Dobra, paczka przyszła, ale myślę, że to nie są kabelki. Zobaczymy zaraz, co to jest.
Przyszła uszczelka. Przyszła uszczelka. Żebyś nie pociął. O. Przyszła uszczelka podstawy aparatu zapłonowego. I teraz moje pytanie brzmi. Będzie za duża. Będzie za duża. Kupiłem trzy, bo to wiecie, przesyłka pięć razy droższa od uszczelki. To pójdzie do schowania, więc niestety niestety to nie jest to, na, to, na co tak naprawdę czekamy. Słuchajcie, muszę może z tego muszę dorobić taką uszczelkę, która tu była też z jakiegoś kartonu. Ona już była dorabiana, bo to widać, więc ja sobie dorobię ponownie. E, popatrzę na tym, tym czy nie ma. Może by kupił oryginalną. Oryginalna z kartonu. Ale dopóki nie przyjdzie, to sobie zaraz zrobimy. To sobie zaraz zrobimy. Słuchajcie, obetnę to, tak jak jest odciśnięte, będzie profeska. O kurwa, pękło. Ale to nic. Dobra. To i tak. No i sobie teraz odrysuję. Odrysuj sobie środek i odrysuj sobie wierzch. Oczywiście mniej więcej. Dobra. I coś takiego, panie, musimy wyciąć. Dobra, złam, złammy to na środku. Pasowałoby to zrobić nożem do tapet, ale nie mam. Ilość prób nieograniczona, aby karteczek było.
Że tak powiem prawie. Że tak powiem prawie. Te nożyczki trochę się nie nadają do tego. Są za wielkie. Ale w teorii nie mam tutaj takich nożyczek. No dobra. Pokaż pan panie. O, za mała. Za mała dziurka. No to jeszcze wytarzaj to w piachu. I na pewno będzie luksior. Myślę, że zakończy się to jeszcze jedną próbą. Pokaż pan panie. Kurwa, przełaź. W teorii przeszło, w praktyce za mała dziura. Chyba ja to muszę jeszcze inaczej zrobić, wiecie? Jeszcze raz to utnę. Przełam to na pół, tak jak było, i powiększ tę dziurę, żeby ona luźno przechodziła. Teraz powinno być tak, jak powinno być. No dobra, to będzie mniej więcej coś takiego. Plus, minus centymetr naokoło.
Weź pan jeszcze jeden zrób. Kurwa, jak to zrobić, żeby tego nie, nie łamać? Nie mam noża, ta, ta, ta... Nie mam noża do tapet. Idę po inne nożyczki. <clears throat> To jakbym zaczął od środka wycinać, to może by się ta kartka mniej zmolestowała. O, coś ten deseń. Czekajcie chwilę. Dobra, mam inne nożyczki. Spróbujmy to wyciąć bez psucia i łamania. No nie wiem. Dobra, coś takiego. Czekajcie. Halo. No. O, nie wiem, a co? No ale on przyjedzie do, do nas, czy ja? Kolejne wycięcie musiałem <laughs> zrobić z innego kartonika, bo te zrobiłem idealne, ale mi się ręka omskła, jak wycinałem. Nie zaznaczyłem sobie, telefon zadzwonił i zjebałem. Więc teraz słuchajcie, teraz sobie zrobię profeskę, kurwa, bo sobie przełożę to i po prostu odrysuję sobie, jak to ma być, żeby było profesjonalnie. Nie wiem nawet, czy to da radę tak odrysować. O.
I będzie uszczelka jak ta lala. Proszę. O, prawie się nawet się odcisnęło. Normalnie jesteśmy w domu. No i teraz tniemy. No i teraz, panie, sobie tniemy. Też wyszło jakieś jajko, ale to nie szkodzi. Odetnij to, bo ci to już przeszkadza. I profeska jest. Dobra, niech ta uszczelka sobie tu leży, żebym nie zapomniał jej założyć. Dobra, uszczelkę mam dociętą. Słuchajcie, tu jest taki myk. O, zaraz się bateria skończy. Że czekamy na przewody. Chcę sobie dorobić taki przewód. Hmm, zaraz próbuję go zrobić, ale myślę, że zakończę ten odcinek, bo, bo on już trochę ma. Więc tu czekamy na, na ten przewód, który mam aparat moduł. Przyjdzie, będziemy składać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.